To finał ósmej edycji projektu Łączka i inne miejsca poszukiwań.
Teraz to w waszych młodych dłoniach, tak jak na tych obrazach, spoczywa maleńki fragment polskiej historii.
Od wielu lat obserwujemy, że w ramach projektu Łączka i inne miejsca poszukiwań poziom filmów i tematyka, a także no, przygotowanie czy zaangażowanie uczniów i nauczycieli rośnie i jest rzeczywiście bardzo imponujące. Tegoroczne filmy myślę, że zaskoczyły wszystkich tych, którzy dzisiaj oglądali je po raz pierwszy. One pokazują nie tylko wysoki poziom techniczny, ale też zainteresowanie samym projektem, zainteresowanie tematem, czyli albo poszukiwaniami, albo sylwetkami naszych bohaterów, ale też to, jak, z jaką głębią uczniowie przeżywają ten temat, czy te tematy, o których mówią. I dla nas, ludzi, którzy na co dzień pracujemy w ramach Instytutu Pamięci Narodowej, zajmujemy się tymi tematami, to też jest taka dobra lekcja zawsze, każdego roku, żeby na nowo każdego roku patrzeć z taką świeżością, jak patrzą na to młodzi ludzie.
Myślę sobie, że to bardzo ważna e, część pracy z uczniami e, na historii i o historii współczesnej e, i daje coś, czego nie może dać szkoła. Uczniowie są w stanie samodzielnie budować swoją opowieść o historii, budują ją na własnych zasadach, we własny sposób, a tak naprawdę wymagają tylko i wyłącznie tego, żeby ich odrobinę popchnąć, pokazać, wskazać kierunek i świetnie się realizują w tym absolutnie samodzielnie.
Sam projekt uważam, że jest niesamowitym doświadczeniem. Poznajemy nowe historie, mamy możliwość pobawienia się z kamerą i przekazania tego w bardzo ciekawy sposób. Taką ciekawostką jest, że suknia ślubna użyta w naszym filmie jest mojej mamy jeszcze z jej ślubu i pamięta naprawdę dawne czasy. Jest naprawdę zjawiskowa, moim zdaniem, i idealnie wpasowała się w kadr naszego filmu.
Bardzo wiele. Ja uważam to za wielką przygodę. To, że mogłyśmy zapoznać się bardziej z historią, z pracą Instytutu Pamięci Narodowej. To było niezwykłe przeżycie. Naprawdę będę to miło wspominała przez całe życie i wizyta tutaj w Belwederze jest niesamowita.
W edycji ósmej Łączka tak naprawdę uczestniczymy już kilka lat. Może ominęliśmy dwa, dwie edycje, czyli sześć edycji.
Trudno się nie pochwalić, ale jesteśmy trzeci raz na finale właśnie z młodzieżą, która ma tego ducha, chce i pokazuje, że w wieku smartfonów, które pomagają, mogą pomagać, nie są tylko śmietnikiem internetu, można zrobić fajne rzeczy, przekazując je kolejnym pokoleniom i między sobą, bo ta młodzież przy tej pracy się po prostu nakręca, odkrywając lokalnych bohaterów, e, poszukując rzeczy, o których do niedawna nie wolno było mówić.
Akta. Józef K. urodzony dwudziestego ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Skazany na śmierć przez rozstrzelanie. Wykonać!
Ostatnie słowa?
Pamiętaj, że strzelasz do rudaka.